Jeśli jesteś obywatelem Bangladeszu i po 1 czerwca 2025 roku przyjedziesz do Polski z innego kraju Unii Europejskiej, aby zapisać się na uniwersytet, pojawia się ważne pytanie, czy otrzymasz tutaj kartę pobytu czasowego, czyli tzw. kartę czasowego pobytu TRC. Zgodnie z nowym prawem imigracyjnym od 1 czerwca 2025, aby ubiegać się o kartę pobytu czasowego, przed przyjazdem do Polski musisz uzyskać wizę typu D w polskim konsulacie. Wjeżdżając do Polski z wizą lub pozwoleniem na pobyt wydanym przez inny kraj UE, nadal nie możesz bezpośrednio ubiegać się o kartę czasowego pobytu TRC. Co więc zrobić w takiej sytuacji? Co należy zrobić? Jeśli jeszcze nie wjechałeś do Polski, musisz udać się do polskiej ambasady w swoim kraju i złożyć wniosek o wizę studencką typu D. Natomiast jeśli już przyjechałeś do Polski, nie masz innego wyjścia, jak najszybciej wrócić do swojego kraju, uzyskać właściwą wizę i ponownie wjechać do Polski. Jeśli nie zastosujesz się do tych zasad, Twój wniosek o TRC może zostać odrzucony. Aby dowiedzieć się więcej na ten temat, nie zapomnij odwiedzić linku podanego w opisie poniżej.